Yo, cześć, siemano, emano, lewa w górę, ja jestem FIGHTERv13, a dziś zapraszam was do kolejnego odcinka z GTA San Andreas, tak raczej nie inaczej. Dziś zrobimy sobie misyjkę. Troszkę przypakowałem na siłowni w bieg. Dawaj mi auto. Give me more! Dobra. Okej, stąd sobie już chyba like boss, pojedziemy sobie do C. Tylko co to było to C? Zastanawialiście się sobie nad tym? To nie jest Caesar, bo Caesar był takie trochę... Dobra, driftujmy. Bo Cezar ten Whale to miał... Give him a! Balasy, Żydy. Dobra. Mieli... Bo ten miał inną troszkę nazwę. Fuck. A to... Czekaj, tam miał misję Cops! Proste. Jezus. Cops. Policja, nie? Tak? Tak? Tak. Chyba tak. O ty ku... Łapać Żyda. <laughs> Kurwa. No nie wierzę, po prostu, Jezu. Ech, dobra, jedźmy sobie do Cops. Następnie pójdziemy chyba sobie do Sweeto. Trochę mi przypomina Fiata jakiegoś tam. Aha, już nie pamiętam jakiego. Ale zróbmy sobie misję Cops. Ale nie pamiętam, jaka to będzie misja. Co to z policją teraz? Dobra, weźmy to auto, zostawmy tu. Bo jest brzydkie, wyobijane dzięki mnie. Takie bonusy tylko się otrzymuje. Lewy import. Karl, kurwa. Dokąd to kurwa? <laughs> Gdzie uciekasz, Karl? Myślałem, że jesteśmy przyjaciółmi. No, nieważne. Jako oficer, który odpowiada za zlikwidowanie gangu gwałcicieli, <laughs> znalazłem się trochę trudniej moralnymi, Karl. Tak, racja. Karl, jestem ranny. Naprawdę? Damn. I dlatego pomagam gangom chłop... Nie przytałem. Ach tak jak. Lubię swoje pozycje, Karl. Lubię mieć wszystkich skurwysynów pracy czasem ciągnie leci jak elita. Głupi skurwysyn, teraz lepiej przyciągnij na moją uwagę. Ten jeden naród jest prawdziwy przewaga nad innymi. Strasznie się martwię, Karl. Więc co proponujesz?
Mówiłem, że Banas mają mózgi, Karl, oglądają wiadomości. Mówię, co mają w... Taktyk strzelania z pojazdów. Dopracowują. Partię taniej broni. Człowiek, skocz to gówno tępi. Powiedz tylko, co mam zrobić. Co jest zprowadzone magazyn w dokach, będzie wiedzieli, co tam myśli Karl. Dobra, w porządku, zaopiekuj się. Natomiast jasne. Okay, let's ready to Rambo! Prr. Nie to. Dajcie mi mojego B-macza. To wygląda jak BMA, no bez skitu, ten przód jak rekina. No nie? Drifterem jestem. Okej, ale never fucking mind because I am Rastafari bee. Ach, nie ma tak nagrywać actionem. Mrrr, no me gusta, chuj ci w... Aaaa, w usta. Dobra, Dame, jadę. Ha, ha, ha. No, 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 no. Dobra, where I am the best on the friendly to my god, Dame. Piękne wyhamowanie przed zakrętem. <laughs> Okej. Kutasie. Wiadomo, że zawsze ścina zakręt. Jak ja nie widzę zakrętów 90 stopni, to po prostu cud nad Wisłą. Bez kitu. Gdzieś wyjedziemy na pewno. Ale gdzie? Driftem jestem. Sorry, dude. Przejeżdżam. I teraz zrobimy piękną akcję. Ruski bardzo mają spotkanie w magazynie. Musisz znaleźć... Dobra. Rastafire Bee! Woo! Ale się jeszcze się nie pada, ale w sumie. Boom headshot! So the boom headshot! So the boom headshot. Żydzie? Oh yeah, bitch! Dobra, pyk. Oh yeah. Dobra, chowamy się, cover, wyskakujemy, cyk. Zajebiście.
A może mam coś lepsze? Oh, holy shit. Dobra, zajebiście. Cover. Wiadomo, ze skrzyneczki. O, fuck, Dame. Dame, schowaj się. On tam jest, Żydek. Gdzieś widziałem Helta. Holy shit, yes! Holy fuck! Yeah, bitch! Poczuj gniew El Fightero! Dobra, czysto. Dobra, tu też jest czysto. Kurwa, bijo już. Zajebiście. Cyk, cover, wyskakujemy. Nie widzę typa. Oh, damn. Zajebiście. Zajebiście. Cały czas od covera do covera, od covera do covera. Nie ma przebacz. Reload, second one, oh, another one. Zajebiście. Przykucnij, cyk, wyskakujemy. Oczywiście dwie banieczki. Dziękuję, dobranoc. So yeah! Ale się wczułem po prostu takie sneaky, sneaky, bitch. Ktoś mnie bije. Dobra. Reload. Please, reload. Holy fuck. Jedyną teraz sensowną opcją, którą widzę, jest wózek. Przyjechać, Żyda. Go, go, go! Come on, come on, come on. Kurwa, gdzie ja jadę? Come on, no bitch, please. A, nie trafię go tak, to jest niemożliwe. Dobra, let's go. Tara, nara, nara, nara. Trafię go za Chiny.
Kurwa, mnie oczywiście musi uderzyć, bo nie dałoby się, nie? Jest! Dobra, podpalony. No tu zginie śmiercią tragiczną, nie oszukujmy się. Tum, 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 tum. Zajebiście. Ach! Ale muszę gdzieś sobie kupić jakąś broń, ammo, cokolwiek. Anybody, anybody. If you know what I mean. Ale misja wyszła zajebiście, po prostu tylko taki taktyczny t, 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 seryjkami. Wyprzedzam na podwójnej ciągłej, kurwa, skoczę z lewa na prawo. A ci nic, wyjebany mają. Doberman! Okej. Ale mi to zajebiście wyszło, kurwa, ale mnie faza wzięła nagrywanie. Ja pierdolę, dziś nagram chyba z 5000 odcinków. Nie no, z 6 maksymalnie. To jest Glen Park, terytorium Ballasów. Beach. <laughs> Okej, zrozumiałem, że to jest terytorium Ballasów. Musisz usunąć nieprzyjacielski gang, aby zająć te terytorium, chyba to terytorium, jako swoje własne. Not problem to me! Ale... Oh yeah! Give me ammo, give me, give me, give me. You spill me right now, baby, right now. Bronie miotne, what the hell? Tak, to jest tek. Mikro SMG. Nie. A tek? To się nie zmarnuje, a się przyda. Proste. Dzięki, dude. A czekaj, jeszcze... Nie. SMG zjebałem. Tu miałem, kurwa, SMG. It's so... Ile pancerz? <laughs> 200. Dobra. Wydajmy te zakupy tak, jak już powinno być i zróbmy wszystko tak, jak kurwa powinno być i napierdalajmy! Och, it's so cold. Wait a minute, jak stąd... Oh. A, o, tu są drzwi. Przepraszam, nie zauważyłem, przepraszam. No, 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 no. I ta PCJ-ka. To jest CBRK 600, nie PCJ-ka, taki szczegół. PCJ, zamiast... Kurwa, się oddalam od... Sorry, the dude. The dude. <laughs> A nie może to jakieś 900? No, spędź 900. Drift skills, suko. Kurwa.
Dobra, jedziemy już prosto do miejsca, do pierdolonki. Oho, ho, ho, ho. Nie! Fuck, wiedział, że nie wrobię. Po prostu kurwa bardziej niż pewne. No pierdolać! Dobra, ja widzę jak Lin Pork. <laughs> Uuu, suko. Atakuj członków wrogiego gangu. Okej, ale... Come to me, bitch. Holy shit. <laughs> No co ja mam tu teraz robić? Może mu misję wziąć, albo nie wiem. Ej, szukaj teraz ofiary. Holy shit. Atakuj członków wrogiego gangu podczas biegu. No kurwa, jak ja tu rozbijam... O. Teraz chyba się udało, dobra. Włoś wojnę gangów! Woo! Zajebiście. Dobra, tą gwiazdeczkę gdyby... Oh yeah. Oh yeah, daj. Tam. Kucnij. Zaparkamy, zaparkamy. Tak, cyk, cyk. Oh, sweet pussy. Du, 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 du. Yo, bro. Nope. Oh, dzień dobry. Pozbyłem się pierwsza jeden. Jestem zajebisty. <laughs> Gdzie jest druga fala? Biorę motocykle. Motocykle są lepsze. Na, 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 na. To dojebałem. Fuck, Dame. Fuck off, dude. O, zajebiście. Dame, przebili mi oponę. A to przednią. To tył jest dobry. Przednią tylko od skrętu.
No co jak co, ale przednia opona w sumie ma zajebiście dużo. Oh yeah! Sieje, je, je, sieje, je. Herfe derfe, zabiłem go, nie wierzę. Zajebiście. Myślisz, że cię nie widzę? To się mylisz, dziwko! Oh yeah! Biorę wszystko. Respekt zwiększony teraz możesz. Terytorium, które zostało pozyskane przez rodzinę Grove Street, Grove znaczy się, jest na radarze zaznaczone zielonym kolorem. Zajebiście. Teraz na terytorium możesz znaleźć członków swojego gangu. Zajebiście. It's so beautiful. <laughs> Twoje terytorium będzie narażone na ataki ze strony wrogich gangów. Yeah. Musisz go bronić. Not problem. Not problem to me. Bitch. <laughs> Kiedy zaatakujesz miejsce terytorium, to zbyliś na czerwono. Na radarze pojawi się ikona tego miejsca. Yeah! It's so cold! Hot. Spać. <laughs> Sleep. It's so sleep. <laughs> Dobra, daj, daj, daj. Respekt, sprawdź to. No, jedziemy do Sweeta, czy wywołujemy jeszcze jedną wojnę, kurwa, wojnę gangów. Rrr. Give him a! Stój, bo jadę czołgiem. Na, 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 no. Dobra, nie, jedziemy do Sweeta. Straciłem całe hajsiwo. Muszę porozwalać typa. Muszę porozwalać przechodniów, znaczy się. Nie typa. Nie ma nigdzie ty. <gasps> Zebra. Give him! Give him. Give. Nara laseczka. Ale po prostu to auto należy do mnie. Nareczka. Frajerze. Drift. To nie miało tak być. To miało być na gazi. Słyszysz ten dźwięk? Kurw! Ty suko! Zginąłbyś, gdyby nie to, że po prostu mam misję. Radio X. Spierdalaj, Radio X. Nie mam czasu na ciebie. Muszę dojść do domu, a mnie tu ściąg... Hajsy ma? Nie masz hajsy. Z przebitą oponą da się jechać. <laughs> Tytuł odcinka?
Sprawdź to dziwko. Zajebiście. Hajsy. Chodzi ogólnie tylko o hajs, o nic więcej. Tam jest też... Nie, to nie jest Sebra. Yeah. Fuck, gniesz. Kurwa. No zajebiście, teraz co? Chujowo. LOL. On tego nie widzi? Sucz. Oh yeah. To... Nie, tam w sumie nie mogę już. Oni są nade mną. Relacja z Denise. Z jakiej niby paki malagi? Wiedziałem, że to kurwie syny będą. Spadłeś. Ale... <gasps> Aj! Za blisko trochę. Nie, dobra, no olał mnie. Stwierdził, nie! Pierdolę. Nie znamy się. To może jednak nie. Muszę jeździć tam na górę. No zajebiście po prostu z tą oponą. Kuźwa. No nie pier... Lovely. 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 Suko! Gdzie on kurwa tam wylazł? Ja pierdolę. Dobra, never fucking mind because you sweet pussy, yo, suko. Wyjdę tu? Wyjdę, like a boss. Dobra, muszę zjebać tamtego ostatniego typa. I wtedy zabiję pierwszą falę. Kurde, ile odcinek się przeciągnął, ziomeczki. To trzymcie się. Ja będę zbijał. Albo jeszcze rozwalę tych pojebów. Come to me. Miss. It's so fucking miss. Cyk. Tu, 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 tu. Zajebiście. Dobra, pierdolę pierwszą falę. Jadę do domu. Nareczka, trzymajcie się, ziomy.